Ona naprawdę nie oczekuje od ciebie rzeczy niemożliwych. Nie chce wiele. Czasami jedyne, czego potrzebuje, to zwykłego słowa pocieszenia, jakiegoś malutkiego znaku, zapewnienia, że ci w dalszym ciągu na niej zależy, że ją kochasz. Tylko że widzisz, miłości nie wyraża się tylko słowami. Najgłośniej przemawiają twoje czyny. Przypomnij więc jej, jak ważna jest dla ciebie. Powiedz jej, że jesteś z niej dumny, że czujesz się szczęściarzem, wiedząc, że możesz zasypiać obok niej. Żadna kobieta nie chce być ignorowana i ty jako mężczyzna również byś nie chciał. Wielu mężczyzn uważa, że nie musi się już starać, gdy kobieta została zdobyta i ich kocha. Mylą się. Kobieta nie jest przedmiotem pozbawionym głosu i uczuć. I nie służy do tego, aby się nią zadowalać, kiedy jest nam potrzebna, a następnie ją sobie porzucać, gdy jest już niepotrzebna. Nie bądź typem człowieka, który pięknie się stara i obiecuje, ale tylko na początku związku, a później osiada na laurach i uważa, że wszystko mu się należy. Wszystko. W zamian za co? Popatrz na twarz twojej żony, zmęczonej, narzeczonej czy nieszczęśliwej dziewczyny. Możesz przywrócić jej wiarę jednym malutkim, bezinteresownym gestem. Zadbaj o jej uśmiech, nawet jak od wielu, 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 wielu lat jest twoja. Spraw, by poczuła się doceniona jak wtedy, gdy, gdy cię poznała. Pokaż jej, ile dla ciebie znaczy. Trzymaj ją z dala od tego, co ją rani. To wszystko nic nie kosztuje. To powinno być kompletnie za darmo i powinno się wydarzyć bez żadnej przyczyny. I powinno być dla niej, jeśli naprawdę ją kochasz. Miłość nie potrzebuje powodów i chęci. Potrzebuje dwóch osób, które to wszystko doskonale rozumieją.